Szczęść Boże, dobry dzień. O, Szanowni Państwo, Najjaśniejsza Rzeczpospolita, takie państwo piękne kiedyś tutaj było. Takie wspaniałe zasady tym państwem rządziły. Nawet jeśli nie były zawsze praktykowane te zasady, to obowiązywały. Równość wobec prawa, gdzie ona dzisiaj jest, skoro władza forsuje segregację? Zamaskowani, niezamaskowani, a jutro szczepieni, nieszczepieni. To jest segregacja. Równość wobec prawa znika. Gdzie jest prawo do prywatności? Nie ma go, skoro każdy Polak ma być zobowiązany do tego, żeby się ze swojego życia prywatnego, swojego stanu zdrowia, samopoczucia, żeby się tłumaczył z całym szacunkiem byle komu, byle funkcjonariuszowi, byle inspektorowi, byle urzędnikowi. To jest bezprawie. Gdzie jest prawo do zgromadzeń? Nie ma go. Nie ma go. Właśnie dzisiaj widzieliśmy, jak władza prawem kaduka usiłuje spacyfikować, zdelegalizować legalne zgromadzenie wolnych Polaków, wolnych patriotów. Wy tutaj jesteście jedną z części tego zgromadzenia, ale tam opodal na pobliskim placu za PRL-u nazywanego placem Defilad, na tym placu policja na długie godziny otoczyła nas, wyizolowała, najpierw wzywała do rozejścia się, a potem zamknęła wszystkie ścieżki rozejścia się. 2,5 miliona naszych rodaków pozbawiono w tym roku wolności. 2,5 miliona, uświadomcie to sobie. 2,5 miliona ludzi zamknięto w areszcie domowym, w kwarantannie tak zwanej. Na jakiej podstawie? Czy na podstawie wyroków sądowych? Nie, nie było żadnych wyroków, bo nie było żadnych procesów, bo nie było oskarżenia, a nie mogło być oskarżenia, bo nie było żadnej winy. Ci ludzie, 2,5 miliona Polaków zamknięto w areszcie domowym na podstawie najczęściej telefonicznej nominacji przez telefon z sanepidu. To jest bezprawie. Miejcie tego świadomość, że zbierając się tutaj, nie jesteście anarchistami, nie jesteście przestępcami, nie działacie nielegalnie, to wy upominacie się o przestrzeganie prawa w Rzeczypospolitej Polskiej. Prawo nie może być stanowione mocą konferencji prasowej i wiadomości na pasku w telewizji. To nie jest prawo. To nie jest prawo.
Mówiłem o tym tam na placu Defilad i tu powtórzę. Skorzystam z tej okazji, może ostatniej, na długi czas. Trzeba się nastawić na długi marsz. To się dzisiaj nie rozstrzygnie. Nie będzie tak, że wystąpi ta zreorganizowana grupa przestępcza w telewizji z serdecznymi przeprosinami wobec narodu za to, co robi. Tak nie będzie. Tych ludzi trzeba po prostu posadzić do więzienia. To są ludzie groźni. To są ludzie, którzy sprowadzają powszechne niebezpieczeństwo na naród, dezorganizując szpitalnictwo, opiekę zdrowotną. Przecież ludzie naprawdę umierają, ale tak się składa, że na szczęście bardzo rzadko umierają jako nosiciele zdiagnozowani na podstawie wątpliwych testów tego jedynie słusznego, modnego w tym sezonie wirusa. Umierają na różne inne choroby z różnych innych przyczyn. Nowotwory, niewydolności różnych organów, które tam w człowieku się mogą zepsuć. I tak to jest na tym świecie doczesnym. Rzecz w tym, żeby władza nie stawała na drodze pomiędzy pacjentem a lekarzem, pomiędzy chorym a medykiem. A to się właśnie dzieje. Jest dekoracja, pic na wodę, fotomontaż, propaganda, a mamy katastrofę. Katastrofę we wszystkich wymiarach. Czy wiecie Państwo, że w Polsce w tym roku zawarto o prawie połowę mniej małżeństw niż w roku ubiegłym? Prawie połowę, 45% mniej małżeństw. To jest polityka prorodzinna PiSu, tak? Atomizacja społeczeństwa. Wczoraj wieczorem o 11 ogłoszono areszt domowy dla wszystkich 70-latków plus. To jest bezprawie. To jest bezprawie. Miejcie to poczucie, że wy upominacie się o prawo i sprawiedliwość. Przepraszam za słowa. Szanowni Państwo, nie dajmy się napuszczać na siebie nawzajem. Nie dajmy napuszczać tych, którym bardziej żal sal gimnastycznych od sal katechetycznych albo odwrotnie. Nie dajmy napuszczać rolników na miastowych i odwrotnie, młodych na starych, starych na młodych.
Jeśli mamy Boga w sercu, jeśli jesteśmy Polakami, przeżyjemy to, szanowni państwo. Przeżyjemy, ale dobrze zapamiętujmy, co się dzieje. Dobrze zapamiętujmy, kto nam to robi. Dobrze to zapamiętujmy, bo jeśli, czego sobie życzmy, Najjaśniejsza Rzeczpospolita będzie trwała, to się upomni sprawiedliwość o Morawieckiego, Szumowskiego, Niedzielskiego, Pinkasa, Kaczyńskiego, Sasina, et consortes, et tutti quanti. Na ławy oskarżonych. Na ławy oskarżonych o sprowadzenie powszechnego niebezpieczeństwa na naród. O nadużycie prawa, artykuł 231 kodeksu karnego. Nadużycie uprawnień. To jest w tej chwili główna zasada ustrojowa Rzeczpospolitej trzeciej pół. Nadużycie uprawnień. My zatem upominajmy się o to, żeby prawo było szanowane. Na koniec przypomnę, 600 lat temu. 600 lat temu dał Polakom, koronie i Litwie król Jagiełło przywilej neminem captivabimus. Nikogo nie wtrącimy do więzienia bez wyroku sądowego. O tych 600 lat się upominajmy. Szanujmy się, jesteśmy Polakami. Mamy swoje tradycje cywilizacyjne. Chcemy żyć po swojemu. Chcemy normalnie zarabiać. Polacy przecież w większości nie gęsi, łebscy, nie czekają na zasiłek, nie czekają na 500 czy 1500. A dziś władza zamyka te legalne interesy, te często rodzinne, wielopokoleniowe biznesy, delegalizuje, kryminalizuje uczciwą pracę, a tworzy specjalne grupy materialnie zainteresowanych trwaniem tego obłędu. Dodatki dla inspektorów sanepidu, dodatki dla funkcjonariuszy, policji, bezpieki. Szanowni Państwo, mimo to przecież i ci mundurowi, i ci tajniacy mają swoje rodziny. Te rodziny mają swoich bliskich, mają swoich znajomych. Szanowni Państwo, to jest krytyczny moment. W roku 1981, kiedy Wojciech Jaruzelski szykował się do wprowadzenia stanu wojennego, a prawdę mówiąc, komuna szykowała stan wojenny jeszcze w sierpniu, kiedy jeszcze trwały strajki w stoczniach.
Otóż kiedy się szykował, to szykował się naukowo. Mierzył, ważył, sprawdzał nastroje społeczne i nie wprowadzał stanu wojennego tak długo, aż mu zameldowali, że Polacy już mają dość, że są tak udręczeni, umęczeni, że niektórzy przyjmą z ulgą wprowadzenie stanu wojennego. I tak się niestety stało. I tak się niestety stało. Otóż, szanowni państwo, pamiętajcie, że latem pan minister, inspektor sanitarny główny Pinkas powiedział, że celem władzy jest doprowadzenie do tego, żeby było powszechne oczekiwanie szczepionki. Oczekiwanie szczepionki. Nie dopuśćcie do tego. Nie dopuśćcie do tego, żeby władza mogła ze spokojem wprowadzać dalsze elementy tego rozłożonego na raty stanu wyjątkowego, opierając się na poczuciu pełnej bezkarności i pełnej obojętności ze strony narodu, który z narodu wolnych ludzi staje się narodem tresowanych niewolników. I wasza tutaj dzisiaj obecność ma znaczenie. Nie dajcie sobie wmówić, że nie było warto, że to bez sensu. Nie jesteśmy bydłem, jesteśmy wolnymi ludźmi i chcemy, żeby nasze dzieci, wnuki były wolnymi ludźmi. I o to się tutaj staramy. A jak Pan Bóg dopuści, to i z kija wypuści. Wkrótce święta, życzę wesołych świąt mimo wszystko, bo to są wesołe święta. 1 listopada Wszystkich Świętych. Cieszymy się, radujemy, że już tylu jest Polaków dzielnych, wielkich w niebie, blisko tronu Króla Królów. I my się z tego cieszmy w tym roku. Święta Jadwiga, król, święty Andrzej Bobola, święty Królewicz Kazimierz, święty Maksymilian i inni dzielni, wielcy ludzie. Prośmy, prośmy ich o wstawiennictwo, a drugiego zaduszki modlimy się za dusze naszych najbliższych, ale wiecie Państwo, w tym roku to się módlmy może bardziej za nasze dusze, żeby nie uległy zatraceniu już na tym świecie. Prośmy o wstawiennictwo tych, którzy są na tamtym świecie. I jak Pan Bóg dopuści, to i z kija wypuści. To jest moment ważny, ważny, podniosły. Próbowali nas tutaj już z góry awansem podkreślić wspólnym mianownikiem z różnymi elementami dezorganizującymi w tych dniach nasze życie.
Życie publiczne. Próbowali nas zamieść do jednego koszyka, próbowali nas z góry przedstawić jako łobuzów, może bandytów, chuliganów, więc pokażmy, że jesteśmy normalnymi, poczciwymi ludźmi, którzy chcą po polsku żyć u siebie, na swoim, którzy chcą po polsku wychować dzieci. Westchnijmy i zaśpiewajmy. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy, co nam obca
Odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączymy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączymy się z narodem. Amen.
Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będziem Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania rzucim się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany, słuchaj jeno, pono nasi biją w tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Po hymnie.
Zdrowia życzę wszystkim na ciele, duszy i umyśle. Z Panem Bogiem.
Dziękujemy tutaj panu posłowi, bo to chyba jedyna rozsądna partia w tym momencie w Polsce, która mówi o tym, że nie ma choroby. O tym mówi, że to nie mogą nas zniszczyć. My, czy wszyscy macie ducha wolności. Wszyscy macie ducha wolności. Dlatego tu teraz w tym momencie jesteście. Próbowali nas zniszczyć różne kraje w przeszłości. Znacie historię. Powstanie Warszawskie 44. Powstania Śląskie.